O ja pierdolę.
Dzień dobry moi drodzy, ja jestem terniz. Dzisiaj piątego lutego, czyli w sobotę, odbył się sparing Megakota oraz kamerzysty, który został opublikowany na ich Instagramach. A raczej tylko na Instagramie Megakota. Nie trwał on zbyt długo, zaledwie dwie relacje, także dużo się z tego nie dowiemy, aczkolwiek zawsze warto zobaczyć. Tu macie ostatnich pięćdziesiąt subskrybentów tego kanału, subskrybuj, aby się tutaj również pojawić w kolejnym filmie. No a teraz zaczynajmy. Na pierwszym story Megakot oznaczył Kruszwila i powiedział, że zaraz zobaczy, zaraz wrzuci na Instastory filmik, nagranie ze sparingu z kamerzystą i zobaczy, jak kamuś dostał od niego w pieprz.
Siema Marek, zobacz, jak Wawrzyniak dostał w pieprz. Właśnie jestem po sparingu, zaraz ci wysyłam filmek. Bang, bang, stawiam go na Instagrama, jest cienki jak barszcz. Także go na banko rozpieprzysz całkowicie, bang.
Więc teraz zobaczmy sobie owy sparing, mamy tutaj podpis, pamiętajcie, że jest to walka amatorska i że kocik jest starszy o dwadzieścia lat.
Ale kurwa, jak ci włożył prostego, to znowu prosto. Widzisz? Kurwa, nawet dobrze weszło, ale prostego dołożyć wejdzie prosto na twarz. Tu, dobrze. Tu, tak, zajdź razem się tam i prostego. Dawaj tego prostego. Lżej.
O ja pierdolę.
Dużo nie zobaczyliśmy, mi się cały czas wydaje, że to nie są prawdziwe umiejętności kamerzysty, tylko robił takie ruchy w taki sposób, aby nie zdradzić, co faktycznie umie, żeby po prostu Marek nie miał, żeby po prostu Marek nie widział tego, co kamerzysta umie naprawdę. No i sami przyznacie, że na tym sparingu Wawrzyniak wyszedł nie za dobrze. Kamerzysta nic na ten temat nie powiedział, w przeciwieństwie do Marka. Zobaczcie, co Marek ma do powiedzenia.
Mam nadzieję, kamerzysta, że na tym nagraniu nie pokazałeś swoich stu procent możliwości, bo wtedy mam zbyt łatwą wygraną. E, mam nadzieję, że to jest twoja kolejna gierka, bo jednak chciałbym się trochę w tym oktagonie e, zmęczyć, a jeśli to jest naprawdę twoje sto procent możliwości, to wygrana z tobą będzie łatwiejsza niż ze ślimakiem. <laughs> Także nie wiem, co mam o tym myśleć. Musisz się bardziej przyłożyć, bo chcę chociaż w tym oktagonie, nie wiem, minutę, dwie się pobić, a nie, że ta walka się skończy w trzydzieści czterdzieści sekund. Także pozdrawiam bardzo serdecznie. A, i jeszcze jedno. Generalnie kamerzysta już drugi raz przegrał walkę z emerytem, bo wtedy co wrzucałem tego zacenzurowanego gościa na sparingu, to też był megakot. Także drugi raz dostałeś od pięćdziesięciodwulatka z pomarszczoną mordą.
Więc napiszcie w komentarzu, co wy na ten temat sądzicie, chętnie poczytam, jakie jest wasze zdanie. No i co? Lajkujcie, subskrybujcie i widzimy się już w kolejnych odcinkach. Do następnego filmu. Cześć!